Dzień dobry, proszę o ciszę. Otwieram 14. sesję Rady Gminy Sztabin. Informuję, że sesja jest nagrywana, jest to przekaz na żywo. Utrwalony i udostępniony w internecie będzie wizerunek i głos osób znajdujących się na sali konferencyjnej podczas obrad Rady Gminy Sztabin. Proszę, aby podczas wystąpień unikać używania imion i nazwisk. W związku z wejściem w życie RODO na podstawie artykułu 13 informuję też, że zasady przetwarzania Państwa danych osobowych oraz przysługujące Państwu prawa z tym związane zostały podane w formie klauzuli informacyjnej, która jest wywieszona przed wejściem do sali konferencyjnej. Witam serdecznie Pana Wójta, witam Pana Zastępcę, witam zgromadzoną dzisiaj Radę, witam wszystkich sołtysów. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji bierze udział 13 radnych, obrady są prawomocne. Porządek obrad został Paniom i Panom Radnym podany w przesłanym zawiadomieniu o zwołaniu sesji. Czy jest potrzeba odczytywania porządku obrad? W takim razie przechodzimy do porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów. Proszę o przedstawienie projektu uchwały wraz z uzasadnieniem.
W sprawie szczegółowej sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów. Uchwała była analizowana na komisjach. Zgodnie z niniejszą ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach w celu dostosowania treści uchwały do obowiązującego prawa konieczna jest zmiana uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usługi w zakresie odbioru odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości zagospodarowania tych odpadów. Zgodnie z artykułem 6r ust. 3b należy wprowadzić nową minimalną częstotliwość odbioru odpadów komunalnych od mieszkańców gminy Sztabin z uwzględnieniem zwiększenia częstotliwości odbioru odpadów niesegregowanych oraz bioodpadów stanowiących odpady komunalne w miesiącach od kwietnia do października. W związku z powyższym zasadne jest podjęcie wyżej wymienionej uchwały.
Dziękuję. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Stałe Rady Gminy. Czy są uwagi i pytania do projektu uchwały? Nie ma. Poddaję więc pod głosowanie przedstawiony projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku za.
Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 13 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 13 radnych. Przeciwko głosowało 0 radnych. Od głosowania wstrzymało się 0 radnych. W związku z tym stwierdzam, że Rada Gminy w głosowaniu jawnym 13 głosami za podjęła uchwałę w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów. Punkt czwarty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin. Proszę o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin. Na podstawie artykułu 4 ustęp ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminie, Dziennik Urzędowy, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 2010 oraz artykuł 40 ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506 ze zmianami po zasięgnięciu opinii Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Augustowie uchwala się co następuje. Paragraf 1. Określa się regulamin utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf numer 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Sztabin. Paragraf 3. Traci moc uchwała Rady Gminy Sztabin 16/93/2016 Rady Gminy Sztabin z dnia 21 czerwca 2016 roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin, Dziennik Urzędowy Województwa Podlaskiego, pozycja 2679 ze zmianami. Paragraf 4. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2020 roku. Uzasadnienie. W dniu 6 września 2019 roku weszła w życie nowelizacja ustawy o utrzymaniu czystości i porządku, która dokonała rozszerzenia zakresu regulaminu przez wyżej wymienioną uchwałę. W celu dostosowania treści uchwały do obowiązującego prawa konieczne jest przyjęcie nowego regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin zgodnie z wymaganiem artykułu 4 ust. 1 ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 2010. Regulamin został przedłożony do zaopiniowania przez Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Augustowie. W związku z powyższym zasadne jest podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin.
Dziękuję. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Stałą Rady Gminy. Czy są uwagi i pytania do projektu uchwały? Nie widzę, nie słyszę. Poddaję więc pod głosowanie przedstawiony projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 13 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 13 radnych. Przeciw głosowało 0 radnych, od głosowania wstrzymało się 0 radnych. W związku z tym stwierdzam, że Rada Gminy w głosowaniu jawnym 13 głosami za podjęła uchwałę w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Sztabin. Punkt 5 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości. Proszę o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała w sprawie wzoru deklaracji o wysokość opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składane przez właściciela nieruchomości. Na podstawie artykułu 6n ustęp 1 ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 2010 oraz artykuł 40 ustęp 1 z dnia ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506 ze zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składany przez właściciela nieruchomości stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf numer 2. W przypadku złożenia deklaracji elektronicznej za pomocą środków komunikacji elektronicznej należy do dokumenty przekazać w formie, punkt pierwszy, w formie elektronicznej XML, 2. W wykorzystaniu elektronicznego platformy usług administracji publicznej zwanej ePUAP-em. Punkt 3. Podpis bezpieczeństwa, podpis elektroniczny weryfikowany za pomocą ważnego kwalifikowanego certyfikatu lub podpisu potwierdzającego profil zaufania ePUAP-em. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Sztabin. Paragraf 4. Traci moc uchwała nr 7 na 25 na 2015 Rady Gminy Sztabin z dnia 24 kwietnia 2015 roku w sprawie wzoru deklaracji wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi składane przez właściciela nieruchomości. Dziennik Urzędowy Województwa Podlaskiego, pozycja 1440. Paragraf numer 5. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2020 roku.
Podjęcie nowej uchwały w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składane przez właściciela nieruchomości jest konieczne z uwagi na zmianę ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, która nakazuje wprowadzenie ulgi dla mieszkańców, którzy zagospodarowują bioodpady stanowiące odpady komunalne w przydomowych kompostownikach. Ponadto usunięte zostały część dotyczące opłaty za nieruchomości niezamieszkałe i opłaty ryczałtowe od domków letniskowych lub nieruchomości wykorzystywane na cele rekreacyjno-wypoczynkowe z uwagi na uchylenie uchwały w sprawie odbioru odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy. Zmiany zostały również zmieniony został również sposób naliczenia opłaty od mieszkańców. Usunięto część dotyczącą gospodarstw domowych. Nowa opłata naliczona będzie od każdego mieszkańca faktycznie zamieszkałego daną nieruchomość. W związku z powyższym podjęcie tej uchwały uważam za zasadne.
Dziękuję. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Stałe Rady Gminy. Czy są uwagi i pytania do projektu? Nie widzę, nie słyszę. Podaję więc pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 13 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 13 radnych. Przeciwko głosowało 0 radnych. Od głosowania wstrzymało się 0 radnych. W związku z tym stwierdzam, że Rada Gminy w głosowaniu jawnym 13 głosami za podjęła uchwałę w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości. Punkt 6 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty. Proszę o przedstawienie projektu uchwały.
Na podstawie artykułu 6k ustęp 1 podpunkt 1 ustęp 2a ustęp 3 ustęp 4a i artykuł 6j ustęp 1 podpunkt 1 ustęp 2a ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Urzędowy z dnia z 2019 roku, pozycja 2010 oraz artykuł 18 ustęp 2 podpunkt 8, artykuł 40 ustęp 1 z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z 2019 roku, pozycja 506 ze zmianami, uchwala się co następuje. W przypadku nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, jako metodę ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przyjmuje się iloczyn liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość oraz stawki opłaty ustalanej w niniejszej uchwale. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 22 zł miesięcznie od jednego mieszkańca. Jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełni obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny, ustala się podwyżkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 44 zł miesięcznie od jednego mieszkańca. Ustala się zwolnienie z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi dla właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi kompostującymi bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostownikach przydomowych w wysokości 2 zł od jednego mieszkańca. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Sztabin. Traci moc uchwała nr 29/165/2017 Rady Gminy Sztabin z dnia 20 grudnia 2017 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2020 roku. Zgodnie z obowiązkiem segregacji odpadów wynikającym ze zmiany ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach należało wprowadzić jedną stawkę od mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Należało też ustalić stawkę dla osób, które nie wywiążą się z obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny.
Kolejną zmianą jest obowiązek wprowadzenia ulgi dla mieszkańców, którzy zdecydują się na zagospodarowanie bioodpadów stanowiących odpady komunalne w przydomowych kompostownikach. W dużej mierze wzrost stawek za segregację odpadów podyktowany jest wzrostem cen za odbiór odpadów komunalnych przez firmy wyłonione w drodze przetargu, jak również przez wzrost około 30% za zagospodarowanie tych odpadów przez instalację komunalną. Szanowni Państwo, ten wzrost cen, który spotka nas w 2020 roku, no przede wszystkim jest spowodowany zmianą ustaw o utrzymaniu czystości porządku oraz ustawy o odpadach. Zmienia się częstotliwość zbierania odpadów. Też wzrost płacy ma tutaj duży wzrost, bo jak Państwo wiedzą, najniższa płaca będzie wynosiła 2600 zł. Ma też duży wpływ tutaj opłata za składowanie odpadów komunalnych. W 2019 roku wynosiła ona 170 zł za tonę. Teraz w 2020 będzie wynosiła 270 zł za tonę. No niestety te obwarowania w dużej mierze są nałożone przez nas, przez ministerstwo, a jeżeli chodzi o ministerstwo, to też są tutaj nałożone pewne wymagania przez unijne dyrektywy, które nakazują tak jakby dla Polski spełnienie pewnych tych wymagań, jeżeli chodzi o odbiór odpadów komunalnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Stałe Rady Gminy. Czy są uwagi i pytania do projektu? Nie widzę, nie słyszę. Poddaję więc pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję.
Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 13 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 10 radnych. Przeciw głosowało 0 radnych, od głosowania wstrzymało się 2 radnych. W związku z tym stwierdzam, że Rada Gminy w głosowaniu jawnym 10 głosami za podjęła uchwałę w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty. Punkt 7 porządku obrad. Zamknięcie obrad sesji nadzwyczajnej. Porządek obrad 14. sesji został wyczerpany. Informuję, że po sporządzeniu protokołu będzie on dostępny do wglądu radnym w pokoju nr 7 Urzędu Gminy. Dziękuję radnym i zaproszonym gościom za udział w obradach sesji. Zamykam obrady 14. sesji Rady Gminy.